Wyobraź sobie wakacje, impreza, nocne kluby, a potem znikasz. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Mark Kilroy, student z Teksasu, jedzie z przyjaciółmi na spring break. Plaża, słońce, zabawa bez końca. Po kilku dniach postanawiają przekroczyć granicę i pojechać do Matamoros w Meksyku. Nocne życie, tanie drinki, niezapomniane wrażenia. Wieczór upływa na imprezowaniu, śmiechu i muzyce. Wydaje się, że to kolejna zwyczajna noc, ale gdy przychodzi pora powrotu, Mark znika bez śladu. Przyjaciele szukają go po barach, ulicach, wypytują przechodniów i nic. Policja rozpoczyna śledztwo, a sprawa nabiera rozgłosu. Mijają dni, tygodnie, a tropy się urywają. Aż w końcu następuje przełom. Funkcjonariusze trafiają na rancho niedaleko Matamoros. Znajdują tam dziwne przedmioty, ślady przemocy i kocioł, w którym pływają ludzkie szczątki. I to właśnie tam kończy się historia Marka Kilroya. Co naprawdę się stało? Dlaczego został porwany? Całą historię poznasz w pełnym odcinku. Zapraszam na mój kanał.